Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy tort bez pieczenia, szybciutki tort mrowisko. Potrzebować będziemy dwadzieścia pięć deko masła, szklankę cukru, szklankę mleka w proszku, trzy łyżki kakao i pół szklanki śmietanki. I składniki masy należy bardzo dokładnie utrzeć. Składniki powinny mieć temperaturę pokojową. I tutaj mam garść orzeszków ziemnych i dwadzieścia deko groszku ptysiowego. Groszek ptysiowy należy tak delikatnie pokruszyć. Nie całkowicie, ale tak delikatnie. I później będziemy składać tort. Krem już mam utarty, groszek częściowo rozdrobniony i teraz mam miskę wyłożoną folią spożywczą i tą folię należy delikatnie posmarować kremem. Całą powierzchnię tej folii smarujemy i tak to wygląda. I częściowo posypiemy groszkiem. Tak. I teraz już będziemy do groszku dodajemy orzechy i należy masę wymieszać i przełożymy do miski. I tort zostawimy na dwie godziny w lodówce, aby stężał, i później odwrócimy i będziemy mieli szybciutkie ciasto, a wierzch udekorujemy czekoladą. Tak. I tutaj wykładamy masę do miski, wyrównujemy, zabezpieczamy i dajemy do lodówki.
Należy dobrze docisnąć, ponieważ my ten tort będziemy obracać na drugą stronę, więc dociskamy i folią zabezpieczamy i dajemy do, do lodówki. Tak. A później odwrócimy. Tak przygotowany tort mrowisko wędruje do lodówki. I tak oto tort mrowisko mamy schłodzone. Odwijamy z folii, odwracamy i wierzch polejemy rozpuszczoną czekoladą. Tutaj mam pięć deko czekolady, łyżkę masła i łyżkę śmietanki. I podgrzałam to i końcówkę odcięłam i teraz należy polać tort. Tak. Tort już mamy. Tak wygląda. Powinien teraz ponownie iść do lodówki do schłodzenia. I tak wygląda tort mrowisko. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Tort mrowisko.